Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o tym, jak wybrać uszczelki olejowe do samochodu, do czego potrzebne S A uszczelki olejowe, materiały, kryteria wyboru. Na końcu artykułu film o tym, jak wymienić uszczelkę olejowa wału korbowego. Artykuł o tym, jak wybrać uszczelki olejowe do samochodu, do czego potrzebne S A uszczelki olejowe, materiały, kryteria wyboru. Na końcu artykułu film o tym, jak wymienić uszczelkę olejowa wału korbowego. Prędzej czy później każdy właściciel samochodu staje przed koniecznością wymiany niektórych części maszyny. Dlatego niezwykle ważne jest posiadanie przynajmniej minimalnej ilości informacji na temat budowy samochodu, jego głównych elementów i oczywiście części eksploatacyjnych. Jedna z takich części jest uszczelka olejowa, do kwestii wyboru której wielu właścicieli samochodów podchodzi po namyśle, uznając ten element za drugorzędny i niewarty bacznej uwagi. W rzeczywistości uszczelki olejowe mają ogromne znaczenie dla prawidłowej i płynnej eksploatacji pojazdu. W niniejszym artykule postaramy się przybliżyć, czym S A dławnice, do czego S A potrzebne i jak prawidłowo je dobrać. Uszczelki olejowe, czym S A i do czego S A potrzebne. Dławnice, specjalny element stosowany w maszynie do uszczelniania połaczeń różnych elementów i części obrotowych, które działają na zasadzie ruchu posuwisto-zwrotnego. Głównym zadaniem uszczelek olejowych jest zapewnienie całkowitego uszczelnienia połaczeń ruchomych i nieporuszających się części samochodu, chroniąc je przed różnymi negatywnymi skutkami i zapobiegając przepływowi płynu smarującego. Dławnice S A szeroko stosowane w silnikach, elementach skrzyni biegów, układach kierowniczych, przekładniowych, chłodzenia i innych. Nic więc dziwnego, że od czasu do czasu wymagają wymiany. Jakie materiały S A wykorzystywane do produkcji uszczelek olejowych? Do tej pory do produkcji uszczelek olejowych producenci używali materiałów kauczuk butadienowy, N B R, jest materiałem o średniej cenie, który może być stosowany w temperaturach od minus czterdziestu do plus stu dwudziestu stopni Celsjusza i ma dobrą odporność na większość rodzajów paliwa i smarów. Należy zauważyć, że montaż uszczelnień olejowych pokrytych teflonem ma swoją specyfikę. Powinny one być instalowane tylko na czystym i suchym wale, przy użyciu specjalnego pierścienia wykonanego z tworzywa sztucznego. Szczególną uwagę należy zwrócić na fakt, że producenci, w celu zwiększenia wydajności technicznej dławnic, stosują specjalistyczne dodatki. Takie produkty S A oddzielnie oznakowane Vito N, Aflas, D I L i T P. Jak wybrać uszczelki olejowe?
Najprostszym sposobem, aby nie dokonać złego wyboru, jest zakup oryginalnych uszczelek olejowych od autoryzowanego dealera. W takim przypadku specjalista dobierze produkt dokładnie pasujący do marki i modelu samochodu. Jeśli zdecydujesz się na zakup analogu, musisz wziąć pod uwagę kilka aspektów wyboru. Produkt musi pasować rozmiarem, dopuszczalne. Choć niezalecane, jest stosowanie dławnic, których szerokość jest nieco mniejsza niż oryginału. Szczególną uwagę należy zwrócić na obecność pylników lub krojenia, gdzie pierwszy ma na celu ochronę części przed działaniem brudu i kurzu, a drugi działanie jako pompa odprowadzającą olej z powrotem. Oprócz cech technicznych, przy wyborze uszczelek olejowych należy zwrócić uwagę na koszt i producenta, preferując sprawdzone i popularne marki oraz produkty o średniej wartości rynkowej. W przeciwnym razie istnieje wysokie ryzyko napotkania produktów niskiej jakości, które mogą nie tylko szybko zawieść, ale także pociągnąć za sobą pojawienie się nowych kłopotów, obiecując duże koszty finansowe. Ważne, nie zaleca się stosowania dławnic produkcji krajowej w samochodach zagranicznych, ponieważ materiał i jakość wykonania takich produktów wciąż pozostawia wiele do życzenia. Wręcz przeciwnie, zaleca się montaż uszczelek olejowych produkcji zagranicznej w samochodach krajowych. Marki uszczelek olejowych, które marki preferować? Jak wspomniano powyżej, wybierając uszczelki olejowe do swojego samochodu, lepiej dać pierwszeństwo sprawdzonym producentom, którzy od dawna są na rynku i mają pozytywne recenzje. Wśród nich znajdują się takie marki jak V A G, Goats, Peyin, M T E C, S K F, K O S i Koyo. Wybierając uszczelki olejowe według rozmiaru, zwykle bierze się pod uwagę trzy parametry: D, średnica wewnętrzna, średnica wewnętrzna. Dławnic może wynosić od czterech do dwustu siedemdziesięciu milimetrów, średnica zewnętrzną od siedmiu i ośmiu dziesiątych do trzystu dziesięciu milimetrów, a wysokość od jednego i pięciu dziesiątych do trzydziestu milimetrów. Istnieją jednak dławnice, które mają unikalne, odmienne od standardowych parametry produktów. Na zdjęciu parametry uszczelnień olejowych wału korbowego, cena uszczelek olejowych w zależności od rozmiaru, kraju i marki producenta, a także miejsca przeznaczenia, może wynosić od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do dwa tysiące pięćsetnego tysięcy rubli, dwadzieścia dwa do tysiąca stu U A H. Należy pamiętać, że oryginalne uszczelki olejowe w większości przypadków S A o trzydzieści do sześćdziesięciu procent droższe niż ich analogi. Tak więc koszt oryginalnej tylnej uszczelki wału korbowego dla Renault, Dacia, Logan wynosi średnio piętnaście pięćdziesiąt szesnaście zero zero rubli, około sześćset osiemdziesiąt U A H. Podczas gdy jej analog można kupić w cenie od sześciuset pięćdziesięciu do siedmiuset rubli, około trzysta dziesięć U A H. Czy warto przepłacać ten za markę?
Biorąc pod uwagę dostępność dużej liczby analogów, wielu właścicieli samochodów ma logiczne pytanie, czy konieczne jest przepłacanie za markę? Odpowiedź brzmi, jest to konieczne, ponieważ więksi producenci inwestują duże środki finansowe w rozwój i testowanie swoich produktów, co czyni je znacznie bardziej niezawodnymi i trwałymi. Ponadto duzi gracze kierują się swoja reputacja, która jak wiadomo jest jednym z kluczowych czynników wpływających na liczbę sprzedaży produktów. Inna kwestia jest to, czy warto przepłacać ten za oryginalne uszczelki olejowe? Nie warto, ponieważ dziś na rynku istnieje ogromna liczba produktów analogów, których jakość wykonania i niezawodność nie tylko nie ustępuje oryginałowi, ale nawet je przewyższa. Jak wymienić uszczelki olejowe wału korbowego? Na zdjęciu wymiana uszczelek oleju wału korbowego V A Z dwa tysiące sto siedem. Wymiana uszczelek oleju wału korbowego, pracochłonna procedura i odpowiednio dość kosztowna, ale nawet przy minimalnym doświadczeniu. Ich wymianę można przeprowadzić samodzielnie. Aby to zrobić, będziesz potrzebować klucze i śrubokręty. Przed rozpoczęciem procesu wymiany uszczelek olejowych należy odłaczyć samochód od zasilania, innymi słowy, wyjąć zaciski z akumulatora i spuścić olej silnikowy. Następnie rozważmy procedurę wymiany przedniej i tylnej uszczelki olejowej. Wymiana przedniej uszczelki olejowej wału korbowego. Proces wymiany przedniej uszczelki olejowej przebiega w następującej kolejności. W tym miejscu zaznaczamy, że przed montażem uszczelki olejowej na jej krawec uszczelniającą nakładany jest olej silnikowy, a na górna, dolna i ścięta krawec nakładany jest uszczelniacz. Konieczne jest również dokładne oczyszczenie obszaru osadzenia uszczelki olejowej, w przeciwnym razie istnieje wysokie ryzyko przedwczesnego zużycia, a w konsekwencji wymiany wału korbowego. Wymiana tylnej uszczelki olejowej. Procedura wymiany tylnej dławnicy jest nieco bardziej skomplikowana i wymaga kanału inspekcyjnego. Niektórzy rzemieślnicy używają podnośnika lub, w przypadku jego braku, specjalnych podpór, ale jest to bardzo niebezpieczne i kategorycznie nie zalecamy stosowania tej metody. Proces demontażu i wymiany uszczelki olejowej odbywa się w następującej kolejności. Demontaż skrzyni biegów. Proces montażu odbywa się w odwrotnej kolejności. Ważne, podczas wymiany uszczelki olejowej należy uważnie monitorować poprawność jej montażu. Nierzadko zdarza się, że wewnętrzna strona dławnicy jest wygięta, co następnie prowadzi do powtarzających się wycieków i wielokrotnej wymiany dławnicy. Ponadto, jeśli doszło do wygięcia, nie zaleca się używania nawet nieużywanego produktu, ponieważ może to spowodować luźne dopasowanie uszczelki olejowej do obszaru osadzenia wału korbowego. Rozmiary dławnic. Chociaż producenci mogą produkować uszczelki olejowe zgodnie z różnymi standardami i przy użyciu różnych materiałów, wszystkie mają identyczne rozmiary i konfiguracje.
Oznacza to, że uszczelki olejowe dla określonej części, ale dla różnych marek i modeli samochodów będą miały takie same parametry. Pod względem wysokości, a także średnicy zewnętrznej i wewnętrznej. Należy jednak zauważyć, że niektórzy producenci produktów, dążąc do oznaczenia ich wyjątkowości, produkują dławnice o niestandardowych rozmiarach, posiadające znaki dziesiętne w swoich parametrach, na przykład czterdzieści dziewięć i dwie dziesiąte przez trzydzieści trzy i dwie dziesiąte przez dziewięć milimetrów. Obecnie większość sklepów internetowych sprzedających uszczelki olejowe oferuje klientom interaktywne tabele, które pozwalają wybrać oryginalna uszczelka olejowa lub jej analog, w oparciu o parametry takie jak marka, model i rok produkcji samochodu. Wniosek: jeśli nie możesz lub po prostu nie chcesz zrozumieć wszystkich zawiłości związanych z wyborem uszczelek olejowych, innych elementów eksploatacyjnych do samochodu, lepiej powierzyć wybór profesjonalistom, dzięki czemu zaoszczędzisz nie tylko czas i pieniądze, ale także nerwy. Film o tym, jak wymienić uszczelkę olejowa wału korbowego.